Ona blondi.
A ja Blondie.
To morda ci kurwa usta czy kurwa żółwe. E, powiedz baby, tak.
What is that?
Baby.
Nie, nie mogę.
Czemu ja tak robię? Pa. Baby.
Odsłuchnuty jest jakieś.
Podsłuchnuty?
Tak, odsłuchnuty jakieś.
Fuck no, baby! Kali.
Zajebisty.
Zajebisty. Zajebisty to ja miałem czuku dzień wczoraj, kurwa, czuku. Wleciałem kurwa na chałupę, a tam kurwa naleśniki już były, ty. Tam naleśniki, kurwa, uuu, to jest ten! Czekaj, jak on miał? A, kurwa, zakryj znów twarz, wyglądałeś jak ten, yy, Tomsiak. Dobrze tak wyglądam, nie?
Co ty robisz?
Dobrze tak wyglądam, nie?
Nie.
Klata wypięta.
Weź się, weź się wyprostuj, co? Wyprostuj i możesz zrobić tak. Hmm.
Ew, you nasty ass bastard! You fucking nasty ass motherfucker! That's nasty, man! Ew!
Tak, tak będziesz dobrze wyglądał.
No, to jest, to jest bicuś dopiero. To jest dopiero bicuś.
Wica.
Ja wiem, że ja dobrze wyglądam, nie musi mówić, że dobrze wyglądam. Ja jestem zajebisty, ja jestem, ja jestem najprzystojniejszym chłopem na świecie, kurwa. Nikt mi tak...
No.
Ja mam zielone oczy, kurwa, to wiesz, nic mi nie musi mówić.
Ty nie masz brązowych przypadkiem?
Nie, mam brązowe zielone, ale ciii. Mam brązowe zielone. Bardziej zielone są. Dlatego mówię zielone.
Ja też, ja też, ja też.
No kurwa, widzę właśnie, człowieku, czarne w chuj, kurwa.
Też.
Jak, jak moje geny.
Nie no, mam zielone.
Ale nie no, no, ego ma!
Mam zielone.
Skurczybyk! Je... Ty, a jaki tutaj mamy dzisiaj, jaki dzisiaj jest vibe, kurwa?
No.
Mo, kurwa, co to jest?
Got. Tak. No, ogólnie, patrz. Mam smycz. <laughs> Mam smycz. Nie zawaham się jej użyć.
Ty, to jak ją walą z tyłu, nie? Oni ją, nie, tam lecą. Jest backshot time and that you see me?
What did he say?
Oni tam lecą, nie? O, kurwa. Ja, ona to lubi, człowieku, na ostro. Ona lubi na ostro. O nie. Siema, to jest ten. Mm, Jawier, z tyłu, Jawier, on... Bary tak rozewie się podpaliła kartka, twoja suka rozbie rozbiegana, przydałaby się jej klatka. Ustami sklejem bary, rękami sklejem samary, jedna sesja, cztery dziewiąte pusak, mamy dużo bary, ujebane F... Nie, chuj teraz.
Zgadł.
Ale Jawier, Jawier, siema Jawier, dasz autograf? A ja cię kocham, mordo. Ona zadaje pytania, czemu po, po ojce tak chodzę, jedno się nie zgadza, bo nie chodzę, tylko kroczę. Siema, kurwa, emo, kurwa.
I się zajebiście, dobrze się czuję, mam dużo energii, kurwa, żeby komuś z pizza wysłać. Ah!
Siema.
Je, siema, kurwa, brwi.
No jakie? Fajne.
Mam takie cienkie, a one pewnie są jeszcze namalowane, to jest swoje najmocniejsze człowieku charakteryzujące, wiesz, na twarzy, ale chuj tam jest.
W czymś problem w moich brwiach?
No nie, tego ci mówię, nie?
No spoko, ja o tym wiem, ja widzę. Ja wiem, jak wyglądam.
W tym roku mają siedemnaście.
Chyba kurwa nie wiem.
<laughs>
E, to jest ten! Y, Prilo! Jak on miał Prilo?
Kurwa, Prilo to ci robiła prima
Pollo?
No to jest Pirlo, Pirlo, chłopie.
ballerina.
No, Pirlo, no, no, no.
Pokaż, jak się ruszasz, podejdź do tatusia. Baby, make that move, bo lecimy bez hamulców.
No, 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 no.
Pirlo.
Się kurwa.
A to ty
Masz do mnie problem, ci zaraz tam wiadę na chatę ci ma. Okej, okay, tego nie wkładam do odcinka, bo to chuj bardzo niemiłe, bardzo niezdrowe.
Hej.
Powiedziałem, że mu ma. Co ja zrobiłem, siema.
Hej.
No bo jakiś chłop się do mnie pruł, to ja mówię, chłop wygląda jak Pirlo, wiesz, znasz Pirlo od disco, od disco ten, nie? Ja mówię, twój ziomek wygląda jak Pirlo, po środku spoko, to jest Pirlo, no. A ten, e, zamknij ci matkę. Trochę niemiło postępowałem. No zaraz mi tata tu wlecie z pasem i mnie zleje, ale chuj.
Spokojnie. Nie tylko tak postępujesz. Ocenisz moje dzisiejsze zakupy?
No oceń, no.
Po pierwsze mamy taką maskotkę.
Labubo, no.
Po drugie mamy taką maskotkę.
Ja chyba lubisz tę maskotkę.
Po trzecie mamy taką maskotkę. Po czwarte taką. I po piąte taką. Okej. Ocenkę? O Jezu, misklik.
Mordo.
No.
Chyba jesteś uzależniona od...
No ale że nie zapłaciłam ani grosza.
On tak to kupię, jak nie zapłaciłaś grosza, a ja mam suche usta.
Nie zapłaciłam dziesięć złotych, maksymalnie się dołożyłam.
A czekaj, idę po wazelinę. Kurwa, jaki łeb, nie. Siema.
No, siema.
A ty jesteś latina, nie? Swój komentarz, ja was cieka.
No, bardzo.
A jaka ty ładna jesteś, ej.
A ile ty masz lat, kolego?
Ja osiemnaście mam, a dla ciebie mogę mieć ile chcesz, kurwa.
A, no to dobrze, no to dobrze.
Nie, ja jestem, jestem najlepszym wyborem z całej Polski, wiesz czemu?
No czemu?
Bo jestem, jestem mulatem, mam zielone oczy, yy, jestem wysoki.
A ty nie masz brązowych?
Brązowo-zielone, bardziej zielone niż brązowe. Yy, yy, jestem wysoki, mam dużą stopę.
Mhm.
Wiesz, wiesz, wiesz. Mam ładny uśmiech, mam białe zęby, wiesz o co chodzi.
Rozumiem.
Yy, mam, mam taką kołdę, nikt takiej kołdy nie ma.
Rozumiem.
Ostatnia w Pepco, znaczy pierwszy kupiłem, nie? I wszystko sam wykupiłem w zasadzie.
Rozumiem.
Na Melinie mieszkam jakieś.
Czyli,
Ja wiem.
czyli uważasz, że jesteś najlepszym wyborem?
Ja uważam, nie, że jestem najładniejszym chłopakiem na całym świecie. To jest co ja uważam.
Okej.
Trzeba być, wiesz, pewny siebie.
No tak, no trzeba.
No dokładnie, dokładnie. A ty ile masz lat?
Co? A co jakbym ci powiedziała, że mam dziecko? To wtedy odpadam?
To lepiej nawet. Nie.
A czemu lepiej?
Lepiej, bo ja chcę też mieć w przyszłości dziecko i by mógł, tak to bym mógł się nau nauczyć, jak się opiekować dziećmi. Bym ci akurat pomagał, byś miał lżej.
Mhm. Okej.
No.
A nie uważasz, że jestem za młoda na dziecko?
A ile masz lat?
osiemnaście.
To to kurwa, ja nie wiem, kurwa, no. Ja nie wiem.
Bo ja urodziłam, bo ja urodziłam dziecko, jak miałam piętnaście,
I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath.
tylko no, chłopak mnie zostawił.
Okej, wiesz, to jest mniejsza z tym, kurwa, ważne, że jest dziecko, nie?
No. Nie patrz tak na mnie, no.
A nie wiem jak... No jak? Po prostu trochę się zdziwiłem, a...
No tak, tak. Czemu się zdziwiłeś?
piętnaście lat?
Przecież to całkiem normalne.
E no, no, to prawda, no, u mnie w mieście też tak było, no.
To całkiem normalne.
A ty niska jesteś czy wysoka?
No nie wiem, zależy w sumie.
No to zależy. Ile masz? Metr dziewięćdziesiąt pięć?
No, zależy dla kogo.
No dla mnie.
No, no a ile masz wzrostu? Nie wiem, ile masz wzrostu.
Metr dziewięćdziesiąt pięć.
No to raczej niska.
A ile masz?
Metr sześćdziesiąt pięć.
A ty to niziutka jesteś w chuj, ja...
Nie.
No. A ty to masz takie te, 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 te ostre paznokcie.
No?
A białe lubisz?
Paznokcie? No miałam ostatnio.
No to już jesteś moja. Nie ma innej opcji. No, ja już cię zaklepałem, jesteś moja. Gdzie, a skąd jesteś?
Z Warszawy.
No to tym bardziej. Dziękuję każdemu sobie człowieku wspierał w tej człowieku kur... podróży po...
Ty skąd jesteś? Z Warszawy?
Nie, jestem z Łódzkiego, ale wiesz, godzina czasu.
No to blisko.
No blisko, blisko. O to chodzi. Pozdrawiam czyku Orzecha, pozdrawiam czyku Moszczyna. Pozdrawiam każdego, nie? No chłopaki, mnie nie będzie z wami, jebas. No.
Jakiego orzecha?
Mój ziomek, mój brat, znam go trzech lat już. Odkąd się przeprowadziłem do Polski, to już się z nim znam.
A to gdzie ty mieszkałeś wcześniej?
W Anglii.
I fajnie? Ja bym chciała w Stanach mieszkać.
Czemu? Bo jest dużo czarnych i dużo kutasów.
Nie, ale chcę mieszkać w Stanach. Albo w Hiszpanii.
O no, Hiszpania fajna, no. Właśnie hiszpańskiego się uczę. No w Domin Dominikanach.
Nie wiem, nie byłam.
Zajebiste jest. A masz Instagrama?
No mam.
A podasz?
Mogę ci napisać, poczekaj.
I can see you wanna vibe with me. Just say you want vibe with me. Feeling like I won a lottery. You getting a lot of me. Probably why you call.
Okej, najważniejsze, żebyśmy czasu nie, nie tracili. Podobam to tobie się, czy nie? Podobam ci się?
No.
Tell them to bring me my money.
Kurwa, czuku. Jakie kurwa.
Marlon! Marlon, Marlon. Kurwa! Marlon, nie?
Jestem w połowę. Jestem mulatem.
Tak?
No.
Klasa.
A skąd jesteś?
Kraków.
A tam z maczetami latają, me. Ty też z maczetą latasz? Co to k***a? Ryba tam ci k***a skacze w mordę po obozie, czy co to? E, pokaż mi tego psa.
Elf.
Jo, dole, ty. E, masz Instagrama?
Ale mam brudne skarpety. I ciebie się pyta. Co?
Masz Instagrama?
Mam.
A podasz?
No oczywiście.
Weno wpisz. Bo się telefon rozładował.
Ale to nie, nie ten.
Albo czekaj, screena zrobię, czekaj. Ty, no już. Co ty kur... Ty to wpisałeś, jak ty telefon trzymałeś w ręku, e? Ty kur...
Ja mam.
Craft magia, mordo. Okej, później do ciebie napiszę.
Dobrze.
No, elo, trzymaj się.
Miłego. Elo.
Dzięki. No English.
No English.
You have I G, Instagram.
You have I G, Instagram.
Yeah, give me your Instagram.
Yeah, give me your Instagram.
Drop that shit.
Drop that shit.
¿Por qué tan hermoso?
Mucho, mucho guapa.
Mucho, mucho guapa.
Tú también. <laughs>
Ha! Ha! Yeah, Okay. I'm gonna text you later.
¿Eh?
Bye, pretty.
Bye.
Ej, ba- co mogę powiedzieć? The Risk King is back in that, you feel me? Ale no, pierwszą mamy z głowy. Latinę, teraz jest cztery albo z pięć i będzie
Beat it. I'm loving this ride, smooth like a
Norway. Rotting.
Polska, kurwa.
Yeah, you know English.
Yeah, I do.
How old are you? What's your age?
eighteen.
You're eighteen. You don't look eighteen. You look younger, fam.
Okay, thank you. That's a compliment.
Yeah, yeah. I like your hair and that. Is it natural?
Yeah, it is. Thank you.
And you got you got some white teeth, you know. How are your teeth that white?
You see that?
And she got a teeth gem in that. Rotting. Okay, I'm, I'm gonna.
Why are you talking like U K accent? Wallah Quran, skipper jeg banker deg.
I'm from, I'm from the U K.
What?
I'm from the U K, that's why.
What? Uh, where in the U K?
Birmingham.
Oh, I was in Birmingham uh, uh, in May.
But in what town in Birmingham? Where in Birmingham were you?
What?
Where in Birmingham were you?
I was like where you can shop and stuff. Where lane seven is.
Yeah, but how tall are you? What's your height?
I'm five four.
Are you a midget, fam? I'm six three.
I don't know what that is. Can you say it in cent centimeters?
Centimeters.
Centimeters.
one ninety-three.
Okay.
Yeah, one hundred ninety-three. Nah, but you're pretty, you know. You got Instagram or something.
I do.
You wanna give it?
I, I do want to give it.
She, she want me. She want me. She want me.
Wait.
Yeah, okay.
What is that?
No, I want, I want, I wanna.
Uh, it's the first one. Of
Yeah, you're gonna text me back when I text you.
course.
Tell them to bring me my money.
You're always looking there.
'Cause I got a laptop here and it's better quality.
Oh, like the camera is there?
Nah, bruv. Nah, I got the camera right here. I got a T V here and I got a laptop here.
Oh, okay.
And on the laptop I can see better 'cause the T V is shit quality.
Oh, okay, okay.
Yeah, so sometimes I look there just to see. I need I need to see you in four K. Your best angles and that, you feel me?
Okay. <laughs>
Yeah, yeah, yeah. But no, I think I'm gonna get off right now, and you better get off too, you know.
Mhm.
If that's how you feel.
All right, I will do it. Do that.
Yeah, okay. I'm gonna I'm gonna text you in a second.
Okay.
Yeah, okay, bye, beautiful.
But you can't text me unless you follow me, so you have to follow me so I accept you.
Yeah, okay, okay. Yeah, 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 so bye.
Okay. Okay. Okay, bye.
Bye.